34 900 zł. Lexus elitarny w każdym wymiarze.
Chcesz walczyć z łupieżem, czy chcesz go pokonać? Odkryj Derkos. Szampon przeciwłupieżowy rekomendowany przez dermatologów. Eliminuje do 100% widocznego łupieżu już po pierwszym myciu, chroniąc przed nawrotami do 6 tygodni. Derkos, marka dermokosmetyczna, najczęściej polecana przez dermatologów w Polsce. Przeciw łupieżowi.
Nowość. Przeciwłupieżowy Derkos z odżywką. Wzbogacony kwasem hialuronowym dla dawki długotrwałego nawilżenia.
Nasz koszyk, twoje oszczędności.
W Kauflandzie co tydzień ponad 500 ofert z gazetki w niskich cenach.
Od czwartku papier toaletowy Velvet 12 rolek tylko 13,99, a kawa mielona Tchibo Family 500 gramów 14,99 z Kaufland Card. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Teraz prędzej, bardziej, więcej tempami.
Łączmy się szybciej. 5G bardziej. Teraz w T-Mobile Realme 12 5G aż o 300 zł taniej.
Dopadł Cię ból brzucha? Nospa Max uwalnia się już w 10 minut i usuwa ból.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Gladiator. Wypożycz i oglądaj w playerze.
Już za chwilę festiwal pizzy w Pizza Hut. Jesz i pijesz ile chcesz. Wielka dolewka Pepsi bez końca. 3 nowe smaki. Festiwal pizzy w Pizza Hut. Chcesz już.
Klopsiki warzywne?
Celebrate!
Garden Gourmet. Zacznij nowy rok roślinnie, lekko i smacznie.
Nie mój. To one. Raczysz to wyłączyć, łaskawa pani. Kiedy słyszysz, czas na film z Pepsi.
Widząc łamanie prawa przez sąsiadów, pan Zbigniew wielokrotnie informował odpowiednie służby.
Wolę być kapusiem, jak załóżmy nie reagować.
Są takie doniesienia, że córka ma zakaz, a jeździ bez prawka.
Ona jest dorosła, ona robi co chce, nie?
Ona jeździła bez prawa jazdy, tym samym samochodem i miała 4 tablice rejestracyjne.
Wnioskuję, że jesteście nieskuteczni, bo kobieta dalej jeździ.
Co zrobić, gdy urzędy i policja nic nie robią? Uwaga, dziś o 19:40 zapraszam.
Przed nami trzeci konkurs turnieju czterech skoczni w Innsbrucku. Kwalifikacje jutro o 12:45 w Eurosporcie, a konkurs główny w sobotę o 13:00 w TVN.
Logujemy się do Oasis, bo tam zrobisz wszystko i możesz być jaki chcesz.
Player One. Jutro o 20:00 w TVN. Nietypowa misja FBI.
Mam na sobie kieckę, żel we włosach, jestem głodna i uzbrojona. Nie zaczynaj ze mną.
Sandra Bullock. Miss Agent. W sobotę o 19:30 w TVN.
Witajcie w moim domu.
Pyszne jedzenie i ważne rozmowy.
Dostałam taką wiadomość, Polska dla Polaków. Będzie się działo.
Magda gotuje internet. Nowy program od niedzieli o 11:20 w TVN. Mistrzowie sportu mierzą się ze sobą i własnymi słabościami.
Nie zmęczyłem się tak od 10 lat.
Mistrzowskie pojedynki. Eternal Glory. Nowy program od środy 15 stycznia o 20:50 w TVN.
Fakt, wyciszyłam się. Chociaż kiedyś bywało głośno.
A teraz o tej mrówie. Wpłacam datek na Wielką Orkiestrę. Do jej eskarbonki od Mastercard.
Tak, to ja mruwam. To prawda, założyłam eskarbonkę i wysłałam Śliwie. I reszcie ekipy z liceum też. W sumie to wszystkim. Bo każda ekipa jest ważna, kiedy robimy coś dobrego.
Załóż lub wpłać do eskarbonki od Mastercard na Wielką Orkiestrę. Pomagać znów pełnym składem. Bezcenne. Sprawdź na stronie. Gdyby szkolne przedstawienia wyglądały tak, Airwaves nie byłby potrzebny. Ale bywa inaczej. Dlatego doładuj się mentolowym odświeżeniem. Airwaves. Odśwież swój umysł, nie tylko swój oddech.
Wszystko, czego dziś chcę. Pamiętam o tym Intermarché.
A teraz kawa Woseba tylko 18,99.
Zabiera.
Zapiera.
Intermarché. Wszystko, czego dziś chcę.
Wyobraź sobie, że w kieszeni masz cały świat bankowych możliwości, gdzie swobodnie zarządzasz swoimi pieniędzmi. Chcesz zabrać je w podróż dookoła świata? To żaden problem. Wszystkie swoje wydatki masz tu jak na dłoni. Cały ten ogrom możliwości w twojej kieszeni. Revolut.
Daj nura do wodnego tajfuna. Najbardziej epickiego parku wodnego w okolicy.
Hej, Karol.
No.
Dzisiaj robimy sneakersa, park wodny był wczoraj.
Byliście wczoraj beze mnie?
Ale my nie poszliśmy do...
Fajnie było?
Nieważne.
Foxy pragnie opowiedzieć Ci o tym, że ich produkty są przyjazne dla środowiska, że do ich produkcji wykorzystuje energię tylko ze źródeł odnawialnych i że opakowania nadają się do recyklingu. Wszystko jest na etykiecie, bo Foxy nie ma przed Tobą tajemnic.
Żeby rozkręcić biznes, trzeba zadbać o odpowiednie narzędzia.
Takie jak wspierające Twoją firmę konto Mój Biznes w Banku Millennium, z którym masz 0 zł za prowadzenie konta i przelewy internetowe przez 2 lata w promocji.
W sam raz na dobry start.
Do tego zyskujesz w promocji do 1200 zł premii za przelewy do ZUS-u.
To się nazywa dobra usługa.
Otwórz konto Mój Biznes i rozwijaj swoją firmę. Bank Millennium. Inspirowany Tobą.